Witam Was bardzo serdecznie w nowym roku. Korzystając z okazji, życzę Wam wszystkiego, co najlepsze. Dzisiaj mam dla Was trochę trudny temat, czyli film Lęk. Ja się zabierałam do niego od wakacji. Czytałam różne wywiady, oglądałam materiały. Moje zainteresowanie psychoonkologią też jakoś kazało mi się w temat zagłębić. No i spodziewałam się czegoś lepszego, niż ostatecznie w tym filmie zobaczyłam. Nie wiem, czy rozczarowanie to jest dobre słowo, ale moje oczekiwania co do tematu zdecydowanie rozminęły się z tym, co zobaczyłam na ekranie. Niestety. W pewnym momencie zaczęłam zastanawiać się, jak tu przyspieszyć, chociaż to 1, 2, żeby przestało mi się tak dłużyć. Oczywiście za sam temat choroby onkologicznej, odchodzenia, reakcji naszych bliskich, za tą odwagę, za wykonanie, myślę, należy się twórcom szacunek, tak to określę. Natomiast co tu zawiodło? Chyba troszkę ta warstwa emocjonalna, może czas trwania filmu, może on był po prostu za długi, może to też specyfika filmów z Martą Nieradkiewicz, że mamy właśnie Nieradkiewicz, jej partnera bądź partnerkę i nic więcej. I jakiś temat. Tak było w Kamperze, tak było w Dzikich Różach i w kilku innych. Temat i poszczególne aspekty filmu są uwagi zdecydowanie warte, więc zapraszam na recenzję. Lęk to film drogi. Zostajemy w bardzo <laughs> randomowym momencie wrzuceni w samochód dwóch sióstr, które zmierzają gdzieś. My na początku nie wiemy gdzie, nie wiemy, o co chodzi, dowiadujemy się tego z czasem. Jedyne, co wiemy od początku, to że relacje tych sióstr, Łucji, która jest taka dosyć spokojna, zahukana, i Małgorzaty, bardzo dominująca osoba, zdecydowana. Te ich relacje nie są idealne, no tak to nazwijmy. Małgorzata, nie chcąc rozmawiać z siostrą, decyduje się zabrać autostopowicza. Siostra robi wszystko, by się tego człowieka <laughs> stamtąd pozbyć. No, czuć, że coś jest mocno nie halo. W końcu dowiadujemy się, że Małgorzata ma nowotwór. Nie ma już dla niej nadziei, jest wycieńczona i pragnie zakończyć swoje życie właśnie na własnych warunkach, tak jak ona sobie to wyobraża. Widać, że jest już mocno wyczerpana chorobą, walką, że nie ma siły, że nie wierzy, że może z tego wyjść i podejmuje ostateczną decyzję. Nie chce żyć w bólu, nie chce żyć w cierpieniu, chce zakończyć, przyspieszyć to, co i tak jest nieuniknione. Dlatego też jedzie do Szwajcarii na samobójstwo wspomagane, czyli eutanazję, jak kto woli. Lęk pokazuje nam, jak trudne jest odchodzenie zarówno dla pacjenta, jak i dla jego rodziny. Małgorzacie towarzyszy Łucja, jej siostra, która absolutnie nie zgadza się z decyzją siostry i próbuje za wszelką cenę zatrzymać ją przy życiu. Szuka nowych terapii, opóźnia tą drogę, byle tylko Małgorzata zmieniła zdanie. Posuwa się do takich bardzo granicznych czynów. Ona jest totalnie na skraju. Robi awantury, gryzie ludzi też. I w pewnym sensie żyje w swoim świecie. Ona kompletnie nie słucha tego, co mówi do niej siostra. Jak tłumaczy jej swoją decyzję, jak przygotowuje na to życie, które ma nastąpić po jej odejściu. Jest kompletnie głucha, nie próbuje wczuć się w sytuację tej drugiej strony. Widzi tylko siebie, swoje cierpienie, bo obie kobiety mają też w pamięci to, że ich matka zmarła na tę samą chorobę w okropnych męczarniach. Tylko że jedną, można powiedzieć, to napędza, by nie pozwolić odejść siostrze, a drugą, właśnie tą chorą, pcha do podjęcia decyzji, która ma oddać jej wpływ, poczucie panowania nad swoim losem. Bo w chorobie onkologicznej to jest bardzo ważne, żeby czuć jakiekolwiek sprawstwo, czuć, że cokolwiek ode mnie zależy. Małgorzata jest samotna, chyba z wyboru. Łucja natomiast ma męża i dwie córeczki. Ona zostawia ich, by wyruszyć w tą ostatnią drogę z siostrą i też bardzo przeżywa to, że ma do wykonania właśnie takie zadanie. Ona w pewnym momencie nawet siostrze mówi, że kiedy tak czuwałam przy tobie w szpitalu, to liczyłam, że ty w końcu umrzesz, bo ja ciągle zostawiam dzieci dla ciebie. Ten film też pokazuje, jak wielką wartością jest rodzina, tak mimo wszystko, bo one raczej nie miały jakichś wybitnie wspaniałych relacji, ale w tym ostatecznym momencie Łucja jednak, no, mimo że z własnym planem, mimo że chce osiągnąć zmianę decyzji, to jednak tej siostrze towarzyszy, bo pewnie do końca życia by żałowała, że jednak pozwoliła jej odchodzić samotnie. Małgorzata nawet przez moment nie planowała zmienić decyzji, ale bardzo ciekawie ogląda się Konflikty wewnętrzne Łucji, która bije się z losem, ale w końcu w pewnym momencie dochodzi do konfrontacji sióstr po alkoholu. W Łucji budzi się odwaga, by wyznać wszystko, co jej leżało na sercu i zdaje się, w końcu te emocje się uwalniają, dochodzi do swego rodzaju katarzis, do oczyszczenia i ona decyduje się już tą siostrę wspierać, być przy niej i przejść przez to z nią, dać jej wszystko, czego w tym momencie potrzeba. Choć pewnie wewnętrznie nadal ma opory. Kiedy pacjent już wie, że to koniec, to tak naprawdę wystarczy przy nim tylko być, być obok, być z nim i to jest bardzo, bardzo trudne, ale też potrzebne. Bliscy mają w sobie coś takiego, że chcą wiedzieć, że zrobili absolutnie wszystko. Tylko pytanie, czy pacjent jeszcze ma siłę to wszystko przyjąć i udźwignąć, bo być może nie, tak jak w tym przypadku. W Polsce ogólnie trudno nam się rozmawia o odchodzeniu, o śmierci, o tym, co po śmierci, a Małgorzata ma bardzo praktyczne podejście. Ona wybiera sukienkę, zostawia wytyczne w swojej pracy, nawet nie pozwala siostrze burzyć ścian w mieszkaniu, mimo że to mieszkanie jej zostawia w spadku. Także biorąc pod uwagę taki charakter bohaterki, raczej nie dziwi jej decyzja o poddaniu się eutanazji. To jest całkowicie zgodne z jej przekonaniami, sposobem patrzenia na świat, z jej życiem, tak? Ta kobieta chciała umrzeć tak, jak żyła. Mówi się chyba, że jakie życie, taka śmierć. I w tym przypadku to widać. Na miejsce swej śmierci kobieta wybiera Szwajcarię, piękne krajobrazy, piękne miejsce, taki raj można powiedzieć. Idealne miejsce. Mi właśnie skojarzyło się z absolutnym spokojem, harmonią, końcem właśnie. Wróćmy jeszcze na moment do Łucji. Przez ostatnie miesiące żyła praktycznie dla siostry, ale będzie musiała wrócić. Będzie musiała wrócić do swojego życia, do swojego męża, do swoich dzieci, do pracy i po prostu żyć. Żyć dalej, bo taka jest kolej rzeczy. Ona pęka dopiero po śmierci siostry na stacji benzynowej, gdzie kupuje sobie hot doga. I to jest jej takie pożegnanie. I następnym razem widzimy już ją w hotelu, gdzie rozmawia z mężem, z dziećmi i toczy się normalne życie, bo ono się nie zatrzyma. Myślę, że na to warto też zwrócić uwagę, oglądając ten film. Lęk to film drogi, czyli gatunek, który ja bardzo lubię i metaforycznie, i niemetaforycznie.
No ale tu mnie niezbyt porwał. Pewne elementy, te, o których słyszeliście przed chwilą, absolutnie na plus. Można wiele pokminić, wiele pomyśleć, wyciągnąć, co właśnie uczyniliśmy, ale film jako całość nie był tym, czego się spodziewałam. Nie był dla mnie tak emocjonujący, oczyszczający, jak mógł być. Może właśnie przez to, że miałam jakieś tam oczekiwania. Jeśli chodzi o obsadę, Magda Cielecka i Marta Nieradkiewicz zagrały świetnie. Była dobra charakteryzacja, bliskie i dalekie ujęcia. Wiem, że nawet nagrywano te sceny po kolei, tak jak są w scenariuszu, czyli one naprawdę jechały tym samochodem, tak jak to się działo w filmie. To na plus, bo naprawdę wyszło bardzo dobrze. Natomiast dla mnie ta warstwa emocjonalna była niezadowalająca. Mimo to mam nadzieję, że takich filmów o takiej tematyce będzie więcej, że będziemy się oswajali z umieraniem, z tym, co trudne, bo życie jest trudne. Lęk jako całość na takie 3,5, no 4, na takie 4 na 5. Czy Wam polecam? No myślę, że generalnie warto obejrzeć film swoimi oczami, swoimi doświadczeniami i właśnie przez to go przefiltrować. Tak więc kończę i zapraszam do komentarzy. Dajcie koniecznie znać, czy oglądaliście ten film, co o nim myślicie, jak Wam się podobała ta recenzja. Zachęcam do zasubskrybowania kanału, do pozostawienia łapki w górę, no i do usłyszenia w kolejnym odcinku.